Trzy rzeczy, które musisz wiedzieć na temat swojego głosu. Po pierwsze, nie ma jednoznacznej definicji dobrego lub złego głosu, więc przestań mówić, że twój głos nie jest dobry. Jednemu podoba się wyższy, drugiemu niższy, jednemu ciemniejszy, drugiemu jaśniejszy. Ale jedno jest zawsze pewne. Dobry głos to naturalny głos, swobodny, swobodnie emitowany, swobodnie podparty, bez wysiłku, bez napięć. A wbrew pozorom nie osiągniesz tego bez odpowiednich ćwiczeń, impostacji czy dykcji. Tak samo jak nie będziesz szybko biegać bez odpowiedniego uelastycznienia i wzmocnienia nóg. Zadbaj o odpowiedni luz, a głos stanie się obiektywnie bardzo, bardzo dobry. 2. Aparat głosowy to instrument, na którym grasz. Pamiętaj o tym, to jest niesamowicie ważne. Przepona uruchamia instrument, krtań tworzy dźwięk, wzmacniamy rezonans i nadajemy mu brzmienie dykcją. Każdy z elementów jest ważny, ale głos jest zawsze tak dobry jak najsłabsze ogniwo, więc musisz to trenować. Pamiętaj, możesz mieć potężny głos, który zniszczysz złą artykulacją, ale też najlepsza dykcja nie uchroni cię przed słabym i słabo rezonującym głosem. No i 3. W twoim głosie słychać twoje emocje, czy ci się to podoba, czy nie. Dlatego w obrębie treningu głosu ważny jest też trening mentalny. Napięcia wywołane stresem osłabiają twój głos, osłabiają rezonans, zaciskają krtań, powodują, że nasz głos nie jest w stanie swobodnie się emitować. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat swojego głosu i na temat świata lektorstwa i wystąpień publicznych, zaobserwuj mój profil.